No i witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Dragon Ball Z, Dragon Ball Z, jak tam woli. Ja tam wolę Dragon Ball Z, tak bardziej polsko brzmi. Delegacja w Goku, jedyneczkę oczywiście. Ech, jedyny polski let's play z tej gry właściwie, który się zakończy. Wiem, że ktoś tam nagrywa jakiś chyba Sonic kropka P L, tylko on to za bardzo z fabuły chyba Dragon Balla nie zna. Ech, tak mi się przynajmniej wydaje. O, hejkami. Hmm. Ech, bo mi się chce iść gdziekolwiek. <laughs> Hej, mister Popo. <coughs> Uwielb... Chyba każdy go uwielbia. Przynajmniej w serii Abridged. Bo tutaj jest dość średniawy. Gdzie ja mam iść? Um, się pytam, gdzie ja mam... A w ogóle kamy, chamy, ha. Co to ma być? Kto to tworzył? Gdzie ja mam iść? O, Karin same jeszcze. Daj mi senzu. Jej, senzu beans. No i daj więcej. Co ham? Dałby z trzy. Dziesięć ich. Już pewnie mam limit i mogę unieść tylko sześć. No, to już było. Mm. Mm. Co, mogę już iść? Ej no, nie mogę pójść stąd. Może coś muszę wziąć. Kinto Una to raczej tutaj nie ma. Do przywołania takiej umiejętności. <coughs> No co ja mam zrobić? Zero tędy. Um. Okej. Okay. Nie no. Coś mi się nie udało. Okej. Dobra, to nie jest zbyt silne. Szczerze. Chociaż... Nie wiem, zależy, jak się na to patrzy. To lód, który nie działa właściwie. O, nawet to jest w ogóle to niezłe. Bardzo dobre. Oj, oj. Co to ma być? Um, bez komentarza. Okej, to mogę to wziąć, to użyję już to jedno. Ech, trochę za mało tego w ekwipunku można mieć. Szczerze. Okej. Kamehameha jest tutaj właściwie dość słabawy.
Jak sam system walki. Ach, niestety. No. Co my tu... Nie, nie. Okej. Ja go może pokonam jakoś tym Kamehameha. Chociaż nie, pewnie to ma siłę Ki Blastów. Już nie jestem pewien. Chodź tu. Serio? Hmm. Może teraz? Co on robi? Goku się zepsuł. Okej. Chyba spróbuję go jakoś zabić. Już wątpię, że mi się to uda. Przecież Legacy of Goku to jest. Czyli to nie jest możliwe zbytnio. Co? Nie, ja z nimi nie walczę nawet. Chociaż... Jakoś by się to zrobiło, ale zbyt często nie ma szans. Okej, jestem tutaj. Coś jest. <coughs> Nie widzę. Okej. Okay. Inventory. Okej. To nie dawało dwóch? Nie pamiętam, nie to dawało chyba jedno tylko. I z nim nawet nie gadam, bo po co właściwie? Questów pewnie nie mają. Muszę się śpieszyć jeszcze. Ech, więc no... Tylko szkoda, że w tym Dragon Ballu tylko się skupili na tym. Na fabule związanej tylko z Goku. Czyli brak innych. Nie wiem, co robi kapsułka. By the way. Bank. Ktoś go chyba obrabia. Mogę ich zabić? Chodź tu. Eee, nie chciałem tu wejść. Hmm. Okej. Chyba mam ich zabić. Chyba. Chodź ty. Uciekają jeszcze. Chodź tu. Nie uciekniesz przed, przed Goku. Chciałem powiedzieć sprawiedliwością, ale to nie pasuje chyba do, do Goku aż tak bardzo. To nie jest jakiś e, The Great Saiyaman, czyli międzygalaktyczny wojownik w wers- wersji polskiej. Nie co oni zrobili z tą nazwą. Tak samo rasą. Nie, tym lepiej. W ogóle tak, ma pistolet nie strzela. Congratulations, interrogation. No tutaj wiadomo, lepiej będzie strzelać tym.
Jak widać. Chociaż jak idzie do mnie, to mogę tym. Tak przynajmniej widzę. No chodź tu. Ech. No chodźże, Sabredota. Co za... <coughs> Zaraz mam pomysł, jak go wykończyć. Spróbuję to. To. Jakoś w nim trafić tym. Nie da się. Impossible. O. Nie to. Co za... To Kamehameha jest tutaj beznadziejny. Kamehameha miał trochę dłuższy promień rażenia, ale tam... Kogo to obchodzi? Czyż nie? Oj, oj. Gdzie on polazł? Debil jeden. Gdzieś tam się wcisnął. Nie chciałem tutaj wchodzić. Jest tu nadal? Jego chyba tu, tutaj już nie ma. Ech, zepsułem coś. Chyba. <clears throat> Niestety musiałem przerwać. Ale już jestem. Tak. Jak ich pokonać mam? Nie, może jakoś... Nie chciałem wychodzić. Nie no, chodź tu. Um, lepiej się uleczyć. Polecam. Co? Co to miało być? Sensu lepiej nie. <clears throat> Tylko to leczę, nic więcej. Okej. Chodź tu. Lepiej być chyba tym. Chociaż, chodź tu. No co? Ile on ma życia? Jakby szkoda, że nie można atakować tak. Nie można? Oj, nie widziałem. Ale fajnie. Myślałem, że nie można, serio. Trzy.
Nie wiedziałem, serio. Przedtem coś mi się źle udawało. Z tym wszystkim. Okej, jeden nie żyje. <clears throat> Jeden z trzech. Ech. Tutaj są wszyscy, są wszyscy. Jedno to przynajmniej trzeba. Oż ty. Co za... Radota, nie uciekaj. Ode mnie nie uciekniesz. Nie jestem jakimś, nie wiem, kim Naruto, żeby mnie zabić. Naruto jest słaby, ha, ha, ha. Kolegi, nienawidzę Narutardów. Tak, spotykam jakiegoś tak. Naruto pokonałby Goku z zamkniętymi oczami. Eee. Ech, to nie, fajnie, ale to nie, właściwie niemożliwe jest. To, to mi się przyda. <coughs> To powinno mi wyglądać trochę expa, exp jest potrzebny. Okej. Dobra, lepiej tak. To jest chyba najlepszy sposób na nich. I na wszystkich. Gdyby też taki Vegeta uciekał, to by mi pasowało. To bardzo pasowało. Ale niestety ona z nami walczy, a nie ucieka. Ludzie tacy są tacy spokojni. Tak, niedaleko tam atakują Saiyanie, Goku sobie walczy z przestępcami. Level dziewiąty. Wow. Tutaj drugi trup leży. Nie. Zaraz. Nie wiem, czemu nie mogłem, nie mogłem latać przedtem. Co, dać expa? Fuck me. Policja, dawaj expa. Mhm. Dobra, nie wiem. Nie chce mi się już. Tak, tu gdzie... O, tu, tu się odnowiło chyba coś. Jest coś? Nie, tutaj w ogóle nic nie ma. Tu jest. Pamiętam ile... Nie pamiętam ile już ich mam. No, pięć. Teraz pięć? Dobra, źle kliknąłem. Dobra, pięć. Jeden by się przydał, ale nie trzeba mi. Bo tu chyba będzie. <coughs> Jeszcze lepiej, Senzu Bean. Eee, jak mam tam przejść? Nie wiem, lotem? Nie, ale to ja tutaj nawet nie mam. Uhuhu. Gdzie mam teraz iść? Hmm.
Nie tutaj? O, tutaj. No tutaj i zaraz mogę je zabić? Nie. Nie wiem. Zabiłbym po expa, ale nie mogę. <coughs> Czemu nie mogę tam pójść? Eee... What? Eee, zaginął chłopiec. Nie mogą cię przepuścić. przepuścić. Dlatego? Mały chłopiec gdzieś zaginął. Przez to mnie nie, przepust- nie przepuszczą. To na serio? W ogóle fajnie wyglądają wnętrza, tak by the way. I muzyka też nie, niezła jest. W ogóle zapominam zawsze, że mogę sobie po prostu normalnie przewinąć e, innym przyciskiem. Chyba I, tak, X to jest. Przynajmniej na moim emulatorze. Okej, tu chyba... Chociaż... Jest coś? <coughs> Tak, jest zamknięty. Hmm. Ech, nie ogarniam tej gry czasami. E, tak, albo tak. E, nie możesz, nie możesz uratować swojego syna, ponieważ inni potrzebują twojej pomocy. Musisz pozbierać kwiatki i coś tam. Nie ogarniam tej gry. Z tą fabułą. Ach. A, tu trzeba, pamiętam już. Czemu oni w ogóle są raz silni, raz nie? Nie ogarniam. <coughs> Pamiętam, że tutaj był gdzieś ten chłopiec. O, właśnie jest tutaj. Serio? Sli. Tu jest na szczęście. Tak. Ta logika. Hmm. Przynajmniej będzie trochę expa. Uhuhu. Przynajmniej. Teraz nie będę walczył, bo to jest za silne. Wow, na hita? Jestem aż tak silny? <laughs> To niemożliwe. Wow. Hm. Goku bandyta. Nawet ładnie to wyglądało. Okej, nie w tą stronę poszłem. <coughs> Okej, tam. Hmm. I okej. Mam chłopca. Mogę już? Um.
What? Hmm. Skończone. Fajnie, fajnie, że tutaj są też te questy, które mam aktualnie. Dzięki. Gdzie ja mam go dać? Nie wiem. Tu. Chłopczyku, gdzie mam ci dać? Ech, tutaj. U. Jej. A mogę teraz przejść? No? Dasz mi przejść? Serio? No? Jej, powiedział mi to, co już wiem. Dzięki królu Kai. Tutaj mamy. Latanie, okej. Latanie zawsze się przyda. Zwłaszcza w walce z Vegetą. O, jeszcze tu jest to. No nie mogę wziąć. Czemu nie mogę? Daliby jakiś ekwipunek, który by to umożliwił. Hmm. Z tego co pamiętam, to oni walczyli trochę w innej scenerii. Takiej bardziej piaszczystej. Hej. Hmm. <coughs> Hmm. No for no you, coś tam, coś tam. Okej, uciekajcie stąd, a nie. Eee. Nie no, ci sami i tak zginą. Gdzie oni są? Myślałem, że się rzuci, rzuci na mnie od razu. Powinno być Kakarotto, a nie Kakarot. Bo Kakarotto to jest prawdziwe, chociaż jego imię dokładnie oryginał z Japonii. Już oni powinni mówić Karot, bo Kakarotto to jest czytanie japońska marchewka słowa, no i karot. No co? Już się rzucił. Ja nienawidzę walczyć z nim. Szczerze. Wow. Jest silny. Fajnie, że mogę tutaj gdzie, ch gdzie chcę. A i tak trafię. Okej, przydałoby się... Zaraz mogę tu wejść. Którym się latało? Nie mogę. Wcale nie trafiłem. Okej, przydałoby mi się uleczyć trochę. Pytanie, co robi kapsułka?
Oj, nie mogę nic z nim zrobić. Okej, okej. <clears throat> Potrzeba mi tego. Chodź tu. Oj, oj. Wow, to też co jest? Wiedziałem, że to coś. To jest. To było gdzieś okej, tutaj. Nie mogę tu wejść? Ej no, okłamali mnie. W ogóle Vegeta ma zły pancerz. Tak by the way. <sighs> Chodź Nappa. Chodź tu. Ej, Goku. Za debil nie użył tego. Okej. Lepiej ino można się leczyć, to się leczyć. A sensu jak coś na, na koniec użyć, a nie na początek. Chodź tu. Ja nie wiem, czy zdążę w ogóle naładować jakieś kamehameha mocniejsze. Bo to jest za długie ładowanie. Gdyby to było jak w tym, w tym nowszej części, to by się po prostu strzelało od razu, a nie się jakieś ładowanie. Się w jakieś ładowanie bawi. <coughs> Okej, można przecież... Czemu on tego nie używa? Co debil. Klikam, on co? On nic. Okej. Już mi się to udało. Nie trafić. Ach. Ojojoj. To jest dużo się trzeba leczyć. Ojojoj. Hmm. <coughs> Okej. Szkoda, że nie można ich używać szybciej jakoś. To mi naprawdę pomogło. To bardzo pomogło. Okej. Chodź tu. Um, won. Co za... By the way, ile jest już minut? A, to jeszcze chwilę. Do pokonania Nappy przynajmniej.
Bo Nappa już jest, nie jest aż tak trudny jak Vegeta. A Solek nie. Może w ostateczności jakiejś. Okej. Oślepiłem go chyba. Postaram się używać tylko tego, bo tak to będzie było trochę za bardzo marnowanie tego. <clears throat> Marnowanie sensu. Jak mówiłem, sensu na Vegetę. A to na Nappę. I tak nie za, nie za bardzo mi to pomoże. Gdzie był ten debil? Tu był chyba. Okej. Co? Już po nim? dwadzieścia tysięcy punktów? Okej. Już jeszcze Vegetę. Nie było chyba z nim aż tak długo. O, chyba się nawet w małpę nie zmienił. Nie jestem pewien. Teraz do mnie idzie. Bo ja do niego dokładnie. Serio mógł to naładować? Wow, nie wiedziałem. Serio, że nie wiedział, że tak można. Aha, tak to spoko będzie. Pff. Tylko musiałbym jakoś się odsunąć i... Dwa razy bym mógł, nawet nie trzy. Pff. No i teraz to jest łatwe. Z, cięż... z trudnej bardzo gry zmieniło się w łatwiznę. Trzeba to jakoś uważać z tym. Bo to się jakoś zbyt szybko nie ładuje. Okej. Tak trzeba jeszcze na odległość zachować czas, a nie? Oj, oj. Nie trafiłem. Okej. Dwa razy, mogłem trzy. Mój błąd. Serio? Myślałem, kiedyś to było takie trudne. Teraz co? Teraz... Wow, zmienił zbroję. To nie ma logiki, ale niech mu będzie. Nie chciało mi się może modelu małpy robić. Rozumiem, mi by też się nie chciało. W takiej małej produkcji. Japończycy by to pewnie zrobili, bo w ogóle. Bo szacunek musi być dla postaci Dragon Balla. Więc fabuła musi być taka sama jak była. Prawie. W Xenoversie na szczęście już tak nie ma. Kto by chciał tą samą fabułę przez kilkanaście lat? Bo tak już właściwie jest.
Okej. To tylko do ucieczki trzeba było użyć. I to do ataku. Do ataku to to się na, naładuje dłużej tak w ogóle. Jak się krótko naładuje, to ucieczka. Pamiętajcie to. Serio, nie trafić w Vegetę. W ogóle Nappa powinien zginąć z rąk Vegety, ale co tam? Tutaj tak nie ma. Co? Ty wredoto. Gdzie on polas? Co on robi? Tak by the way. Jak już będzie. Żeby jakby co mnie nie zabił. Jakby co. On jest łatwy. <coughs> Kiedyś był trudniejszy, szczerze. Dla mnie. Źle, źle trafiłem oczywiście. Tutaj przy tym krótkim można właściwie dwa razy. Już. A ja z nim kiedyś walczyłem z godzinę. Tak się bawiłem w nim, w kotkę i myszkę właściwie. Hmm. A, jednak się zmienia. <coughs> Teraz będzie trochę trudniej chyba. No właściwie to nie żyje już. Teraz właściwie powinienem mieć tutaj Spirit Bomba, Kamehameha od, od początku, ale co tam. Taka poprawność fabularna. Tak wielka. W ogóle myszkę tutaj widać. Na dole ekran było. O, Yajirobe. Jak to było takie świetne. Tak długo był małpą. Zapomniałem, że się, zapomniałem, że się, że się zmienia. Myślałem, że tego nie ma. No szkoda. Że my nie walczymy z nim. A moja ręka. Nie chciałem im się chyba animacji robić czy coś. Dodatkowania. <coughs> Ach. Mhm. Um. Co on robi? Idealnie tak na Vegetę. On powinien niszczyć wszystko, ale co tam? Tak ogólnie, gdy się transformowała, powinien nie mieć ciuchów na sobie, bo wiadomo, się rozwaliły, ale co tam? W ogóle tej poprawności fabularnej zbytnio nie ma. Wiadomo, są gry.
Ale tam... Anime było lepsze. Jest lepsze. Dobra, coś tam gada. Collect Dragon Ball. Um, gdzie on zniknął? Powinna pojawić się jego kapsuła, ale co tam? Po co? Czyż nie? Hmm. Na Namek lecieć trzeba? Hmm. Nie no, dużo tego gadania było. Już oczywiście Goku na Namek. Szybki. Bardzo szybki, ale to było, było na tyle, no i koniec.